Pijany byłeś happy wtedy, no.
Wtedy, teraz, jutro, kurwa, zawsze.
<laughs>
Nie, nie, no jutro do pracy, więc nie tak zawsze.
Hampi nie mów, bo w pracy też pijesz.
Lecę w helce jako strzelec i jestem zajebisty. Właściwie zaraz pewnie dostanę dziś banie, ale chuj.
Kurwa, nie trafiłem. Ale falstart.
Ale przepał w chuj poszedł.
Chłopie, kurwa, gdzie ty lecisz?
Przepał dokładnie, jak Maverickiem. Ale zrobił ładnie podanko.
Pamiętasz najlepszego spawacza świata, kurwa? Nerfili ci.
Chłopie, co ty robisz, kurwa?
A do kogo ty mówisz, Hampi?
Chłopie. No chłopie, do tego, to, kurwa, co steruje helikopterem, ale zajebał, ale zajebał. Ale urwał, kurwa. Ale mi się udało.
Latanie z randomem helką to jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić.
Udało mi się uratować, kurwa, ty.
No, dokładnie. <laughs>
Co, co?
To jest... Mm.
No mój, to jest, to jest tak niebezpieczne, że musisz trzymać mały sto, palec u lewej stopy od razu na tym przycisku ewakuacji.
Dokładnie, latanie z randomem helką to jest naprawdę
Zajebista sprawa, kurwa.
Twoja?
gościu sztuka koźlarstwa i on to wyjął, czaisz?
No czaję, czaję.
Sztuka, kurwa, szkoła.
Szkoła.
Sztuka. Zobacz. Jaką piłę dostałeś, gościu.
Ale przekierowanko poszło. Ty.
Pięknie! Ale przekierowanko poszło, ale ich klepiemy.
A, Siwenia.
Hampi, klep... klepiemy ich tak, jak, jak, jak ty byłeś oklepywany.
Co ty gadasz, kurwa? Na pewno ich tak nie klepiecie, nie chuja. Dobra, zaraz wracam, kurwa.
O. Nie wiem, czy chcemy. Pięknie.
Zabrał mi nitro.
Masz piłę.
O, nie sięgnę jej. Nie siedzi.
Ale zjebał.
Aj!
Ładnie.
Mów twoja, bo ja bym jechał do tego.
O!
Ładnie!
Ładnie.
Mirek gołębiarz, kurwa.
Jestem wy moje małe dziwki. Co się mówi?
Pięć lat gry w tę grę i w końcu takiego gola strzeliłem.
Tak, gola? O jo, bo wy w rakietach gracie, kurwa. A później idziemy na B F A cztery. Albo i pięć.
Cztery to osiemnastki.
A, już piłka lobująca i...
Wyruchał mnie.
<laughs> Jeszcze kolejne pięć lat i będziesz takie wyciągał.
To smutne, ale możesz mieć rację.
<laughs> Wyjął.
Co to tu kurwa strzeliło?
Obronę dostałem. Jedziesz z chujem.
Nie miałem nitra. Coś tam próbowałem ci podać, ale jedyne co mogłem zrobić.
No wiadomo. No i dobrze jest ogólnie, młodzież.
Co za pizda z niego.
Aj!
Czemu jestem w drużynie, co zawsze przegrywamy? No kurwa!
Ale to było skierowanie, gościu. Nie wiem, czy ci zabrałem, czy nie, ale...
Nie, nie, ja bym z tego tak mocno nie uderzył chyba.
O.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ale ci podał, pa. On se ładnie prowadził.
Przepał. Przepaliłem robaka. Przepał.
Oj, za długo czekałem. Zrobił mi je bajtet. Ładne podanie.
Ale podał piłę. Bo kolega się nie spodziewał takiego dobrego.
Ta, no szybkie było, nie mógł się nie ustawić. Ten jak zajebał.
A, Sibetnia.
Ładnie. Nie spodziewałem się, że to będzie takie mocne.
Madame, monsieur, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Zajebiście za. Gościu, jaka magiczna obrona.
Ale jądro!
Aj, a, aj, a, aj. Dobry meczyk, nie? Jeszcze z takich siedem i będziemy w czempionie.
Dobry.
A ty, Hampi, byłeś kiedyś czempionem?
Nie.
Hampi, to ty, ty chyba czempionem to byłeś tylko jak bluzę z czempiona założyłeś na siebie, ty.
<laughs>
Nie, ja byłem tylko czempionem, jak oglądałem Ligę Mistrzów, kurwa. The Champions! <laughs>
<laughs> Ten hymn Ligi Mistrzów, Kaszanka.
Kaszanka, no. <laughs> Kaszanka.
Jak śpiewam zawsze kaszanka, no.
Prawie wyciągnął.
It's a kind of magic. Zobacz, pochwalił. A, a, a.
Kaszanka.
Jadę za tobą.
Dajesz!
A ja za wa- A ja jadę za wami jak coś.
Ja nie chcę, żebyś jechał za mną. Się boję ciebie.
Fuck!
Ale piłeczka
No nie, nie było mnie już.
mi! Teraz nie było cię, niestety.
No kurwo ty, kurwiu.
Ale się... Ale się odbiła, suka. O gościu.
Ej, to nie są ci sami? Nie, to nie są ci sami.
To nie, nie są ci sami, nie, nie, nie.
Nie, nie. Kurwa, dostał piłę, wiesz?
Jestem na bramce.
To masz teraz.
No, to mam, kurwa, dałem.
<laughs> Zobacz to. Torpedował airstrike.
Gola ma dobrego, nie?
Ale co, po prostu minąłeś się z nią, czy za ciężko była?
Eee, nie wiem nawet.
Kaszanka.
<laughs>
Ampiemu się teraz czarna kiełbasa rozmarzyła. Ale fajny koziołek.
Wiedziałem, że nie przejdę.
Moja, moja, moja.
Twoja, twoja, twoja.
Wasza, wasza, wasza.
Pięknie! Ale kot domistu. Dobrze, że zniszczyłem tego jednego.
No, no. A, idealnie po odbiciu.
Ale dzisiaj gramy poezję. Jadę.
No zejdź tu, kurwiu jeden!
Jadę za tobą. Gościu umie się.
O chuj, Mikrus, ale zjebałem, nie? Ja pierdolę.
Ale wjebał kąt. Mm.
Nie, no ja zjebałem.
No, zjebałeś okrutnie, tak jak ja przed chwilą też sobie dwa gole z głupoty stracone, nie?
Kurwa mać!
O, trzy trzydzieści trzy znowu wolny.
Ja pierdolę człowiek! Broń to! Dobrze! Chłopie, on jechał na mnie. Ja miałem śmierć w oczach, ty.
<laughs> Nie mam nitra, fuck. O, gościu, patrz co on leci.
Nie ma, nie ma, nie ma! Jedziesz, jedziesz z kontrą, leci, siedzi pięknie, Mikrates!
Siedzi. Siedzi. <laughs>
Kampi, jakie to są emocje, żebyś ty potrafił chociaż trochę grać.
Ech. No właśnie nie potrafię, no, ale ja bym chciał, żebyś mnie nauczył, ale ty masz w dupie, nie nauczysz mnie. Bo nie.
Uczyłem cię grać w Apexa, to stwierdziłeś, że za szybka gra dla ciebie, że ty wracasz do Mario Brosa.
Nie, że za chujowa, no bo to jest racja, kurwa.
Kurde, chciałem go, wiadomo, porobić.
Wracaj, wracaj, bo ten jedzie.
Jedzie. Moja? A.
A kurwa, sorry, chciałem ją przekierować tam dalej jeszcze.
No jedź ty kurwiu.
Dobra, bierz, ja stoję z tyłu. Ale zajebałem!
Ładnie, ładnie, ładnie. Ej, kurwa, zgasił.
Ale kurwa, fajnie.
Ale szybko też pełną, to nie?
No, ładnie wyjąłeś.
Kurwa, gość.
Ładnie wyjąłeś, no.
Wolałbym wsadzać, ale wyjmować też trzeba.
Nie mam nitro, nie mam nitro, nic.
Ty byś wolał wsadzać, kurwa. Nie wierzę.
Dawno nie graliśmy, znowu nitro wypierdzielam za ostro.
Ale podał! Dobrze, że nie było tego drugiego.
Pedał? Skąd wiesz?
Podał! Tobie się marzy oczywiście, ty.
Twoja...
Dobra, moja, moja, moja.
O, zajebał. Przecież to na połowę boiska dośrodkowanie było.
Ale mu podał magię, Mikrus!
Fuck!
Ale cię zrobił! Ale cię zrobił!
Ciebie też! <laughs> Ciebie też!
Ale cię, ale ja...
Ciebie też!
Wy się nadajecie do kurwa podawania ręczników chyba, kurwa.
Ja Jakie jebajki poszło, ty! Nie wierzę w to.
No, ładnie to zrobił, nie powiem.
Czyli was wychujał?
Nie wierzę w typa, nie?
Jakie naleśniory!
Tak. No ale śniory, to wierzę, schaboszcza, kurwa.
O ty kurwy, zabrałeś mi killa. Co za dziwka jebana.
No ale zobacz, jak on ma kontrolę w locie.
Nie no, co by nie mówić, to ma kontrolę, nie? Pięknie.
Ale pinch!
<laughs>
Ekstra Mikrus.
What? Nie zrobiłem obrotu.
Mikrus!
O, niestety. Kontra leci.
Kur...
I tyle w temacie. Niepotrzebnie leciałem do tego, wiedziałem, że on będzie szybciej.
Ech, no, ja też wiedziałem. Myślałem po prostu, że jesteś, to mówię Mikrus. Niepotrzebnie to broniłem. Nice! Ale clear.
Fuck!
Piła!
Siedzi.
Koniec.
Oh.
Niestety. Troszeczkę szczęścia mieli.
Ale my też chore akcje dwie odwaliliśmy przecież, albo trzy nawet.
Kurwa, utknąłem!
Tak.
Tam jest u góry ta suka jebana! Ale kurwa, byłem w czarnej dupie.
Suka jebana, ty. Oj, Champi, ty jesteś agresywny. Na jakiej mapie grasz?
W fabryka. No zajebiste mi się podoba.
O, tak, no ja znam taką, znam takie szmaty jebane, co zamknęły mi włazy i kurwa strzelały do mnie.
Jest jedna z lepszych map, kurwa.
O ja.
Ty Mikrus kojarzysz?
Nie.
Nie kojarzysz. No się odpierdala, ty. Tamten typ obroni, ja myślałem, że on pojedzie do tego. Nie no, tych to porobimy bez problemu, nie?
Ja myślałem, że ty to przejmiesz. <laughs>
No ja myślałem, że on pojedzie, mówię, wolę nie ryzykować skacząc. To przejmę, aj.
Jest gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie.
Gościu, jaka wystawa, kurde! Pięknie, wystawka była idealna.
Takie podania też liczę właśnie, że to się odbiją od tablicy i ja sobie mogę wtedy polecieć, e, <laughs> przekierować wtedy.
O właśnie, ja też liczę. Są zajebiste wtedy podania.
Jeden u nich ma ping, wiesz, dwieście osiemdziesiąt.
O, no to spoko.
Jakby mam wyjebane w jego ping. Mam nadzieję, że mu stara na routerze siedzi.
Ty byś tylko jebał, ruchał i chuj. W pingi jeszcze byś jebał, kurwa.
A ty nie?
Tak?
A, bo ty już nie ten.
Ale ja już jestem za stary na jebanie.
<laughs> Wiem właśnie.
<laughs>
To jak wiesz, to co się pytasz i dlaczego tak brzydko mówisz?
Ale piła. Ja pierdolę, obrót zrobiłem znowu. Kurwa mać.
No, ona potrafiła zawsze wypić, kurwa.
Potrafiła zawsze wypić.
<laughs> No mówisz, że jak piła, no to potrafiła wypić pewnie, kurwa, no.
Ty, ale powiedz, że dzisiaj jakoś tak latam, nie? Tak.
No dzisiaj nawet ci to idzie.
No w ogóle mi się wydaje, że jesteś w ogóle, kurwa, odlecio odleciony, kurwa.
Aj, jebany wybił to. Jestem, jestem.
Zwolniłem go trochę.
O, gościu.
Ale <laughs> niestety nic to nie dało.
Nie. Prowadził to niesamowicie. Jeszcze zobacz, jak to umieścił przy słupku. O.
Jest gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie. Kurwa, co tu się odjebało? Granata!
Kampi, a jaki operator teraz jest tam w Rainbowle nowy?
Horn.
Co?
Horn.
Twoja, twoja.
Porn?
Bardzo fajny operator, no. To jest ten, co zostawia jakby to w kształcie jaja, ale tak działa na zasadzie Claymora, tylko z opóźnionym Thorn.
Porn? No to chyba kondomy zostawia, ty.
Horn. Tak.
Spokojnie mi tu trochę przestałem ogarniać.
<laughs> Przez Hampiego zagadał cię tu o porno, już usłyszałeś i...
Ale już, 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 już. No pierdolił jakieś porno, kurwa, ja od razu ty podjarany, ty dźwignia do góry poszła i...
<laughs> Dźwignia na ciągu.
Naga, kurwa, ruszyła się i koniec, ty. Naganiacz się uruchomił.
Czyj, kurwa?
No przecież nie twój, twój już jest nieruchomy, nie?
Nie, nie, bo za stary jestem.
<laughs> Jak się tłumaczę, ty zostanie, ty zostanie jestem.
<laughs> Ja pierdzielę.
Aj, aj, aj. Kampi, gdzie
Cicho to.
Co to tam jeszcze, jeszcze wszystko działa, kurwa.
kurwa?
Może z opóźnionym zapłonem, ale działa.
Zobacz na Roko, ty, pięćdziesiąt siedem lat, jak bzyka.
Ale Roko to jest, kurwa, typowy pożeracz pizdek, kurwa.
Gościu, oni zaczęli tutaj nam problemy stwarzać.
No mieliśmy ich bez problemu porobić, nie?
No właśnie i nie wiem.
No zobacz, ten narożnik, człowieku, przecież to jest niepojęte.
Aż, <laughs> aż Moriego zacytowałeś.
Aż mi się, kurwa, Hashimoto włączyło.
O chuj, ale jebaj to poszło.
Hashimoto?
Jest zemsta, kurwa, szmato. I dwadzieścia nabojów. I jest, kurwa, G.
Ale to przekierował ładnie.
Ło, panie, ale to przekierował, prawie to się działo, ty.
<clears throat>
Ty, kurwiu!
Oj, kurwa.
Ale dałem, dobrze!
Ale daj, gościu!
Dałem! Mówię, to kluczowe podbicie.
<laughs> Mokry sen, nie?
To ostatnie.
Trochę musiałeś zwolnić, nie? Widziałem, widziałem.
Tak. Ta ejakulacja na końcu musiała być.
<laughs> Nie, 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 jadę za tobą.
Ejakulacja była?
Była, była taka ostatnia, taki kluczowy strzał, wiesz?
Mm. Czyli żeś mu podał ejakulant, kurwa, tak?
To teraz nie zrobić głupoty.
Lubimy robić głupoty. Ładnie! Ładnie!
Pokręciłem nimi po prostu jak no.
Ale że ja jestem zajebisty.
A, to. Że ci powiem jak nowiczok. A, to.
Jestem po prostu zajebisty, wykurwisty wole. O chuj, zajebał mnie ktoś. Może nie aż tak zajebisty, ale jestem prawie zajebisty. Osiemnasta, kurwa, muszę jedzenie jakieś zrobić, ja
Gościu, co ja dzisiaj strzelam, co ja dzisiaj gram.
Piękne było to, ale za daleko byłem.
pierdolę.
A!
Uważaj, bo to ten...
To było mega ciężkie.
Nie ma nikogo na bramce. No jest.
Jestem ja.
Bo jesteś ty.
Ej, nie leci.
No skurwiu jeden.
O Jezus, ale się przestraszyłem.
Powiem, muszę żarcie zrobić, panowie, jeszcze na wyjazd na jutro, ja pierdolę. Co polecacie? Mam łososia atlantyckiego, kurwa. I kiełbasę z cebulą, to co mam robić?
O kurwa, gościu. Łososia! Chyba opierdolić kiełbasę, zjeść cebulę.
<laughs> I wyruchać łososia, kurwa, dobra.
<laughs>
<laughs> To jest, kurwa, kombo niesamowite.
<laughs> Pięknie, Mikrus, ale mecz.
Da się zrobić, kurwa.
Ładnie. Kolejny win.
O, aj.